Z okazji 65. rocznicy śmierci Faustyna Piaska Stowarzyszenie Nowoczesna i Innowacyjna Edukacja oraz Uniwersytet Trzeciego Wieku Trzecia Młodość w Płocku zorganizowały wystawę planszową poświęconą tej postaci. Wystawa jest zatytułowana Faustyn Piasek 1877-1955, wybitny płocki pedagog, kompozytor, muzyk. Jej otwarcie nastąpi 29 listopada 2020 roku i będzie ją można oglądać online. Wystawa została współfinansowana z projektu miasta Płocka. Faustyn Piasek jest patronem jednej z ulic Płocka, znajdującej się na osiedlu Międzydorze. Warto więc, aby płocczanie mieszkający na tym osiedlu, ale nie tylko, przypomnieli sobie o tej ciekawej postaci, człowieku bardzo pracowitym, który związał się z Płockiem od 1921 roku. Wcześniej, zanim przybył do Płocka, pracował w seminarium męskim w Wymyślinie. Pracował nie tylko jako nauczyciel muzyki, nauczyciel śpiewu, ale dał się poznać jako wybitny patriota. W 1913 roku wykonał wspólnie z orkiestrą i chórem hymn polski na melodię Marsza Gwardii Cesarskiej. Za to groziło mu zesłanie na Syberię. Okazało się jednak na szczęście, że Faustyn Piasek to człowiek wielu talentów. W tym czasie wynalazł bowiem on nożyce do cięcia drutu, które znalazły zastosowanie w armii carskiej i to go uchroniło od schyłki na Syberię. W 1921 roku, kiedy przyjechał do Płocka, mieszkał w różnych miejscach w naszym mieście, ale trzeba kojarzyć go przede wszystkim z adresem jego willi postawionej nieco później przy ulicy Batorego.
Jak przybył Faustyn Piasek do Płocka, to zatrudnił się w seminarium męskim imienia Bolesława Krzywoustego. Później pracował także w seminarium żeńskim oraz w szkole organistowskiej. Dał się poznać jako człowiek, który bardzo pracowity. Pisał muzykę, komponował różnego rodzaju utwory na różne instrumenty, na fortepian, na skrzypce, na akordeon. Uczył także muzyki oraz prowadził chóry i orkiestry. Występował także w Teatrze Płockim, który miał piękny budynek znajdujący się na wzgórzu Sieciecha. Dzisiaj ten budynek nie istnieje, ale jeszcze do historii związanej z teatrem wrócimy, oglądając wystawę poświęconą twórczości Faustyna Piaska. Faustyn Piasek, jak powiedziałam, zaznaczył się jako wynalazca. Na wystawie prezentujemy jeden tylko patent na jeden z jego wynalazków oraz drugi odpis patentowy. Te jego wynalazki, zainteresowanie chemią, fizyką znalazło odzwierciedlenie w wielu praktycznych urządzeniach. Między innymi jedno z nich było wykorzystywane na kolejach polskich podczas dwudziestolecia międzywojennego. W Płocku dwudziestolecia międzywojennego był klimat do prowadzenia różnorakiej działalności kulturalnej. Faustyn Piasek związał się z wieloma wybitnymi płoczanami, społecznikami, takimi jak Kazimierz Jedlinek, takimi jak fizyk, nauczyciel Jan Pniewski. Był także związany z działalnością wielu stowarzyszeń, a przede wszystkim szkoły muzycznej. Faustyn Piasek został pierwszym prezesem Płockiego Towarzystwa Muzycznego i był tym prezesem najdłużej w dotychczasowej jego historii. Płockie Towarzystwo Muzyczne zorganizowało w 2020 roku w Książnicy Płockiej wystawę poświęconą historii towarzystwa i tam znakomite miejsce znalazła postać Faustyna Piaska.
Zdjęcia, które znajdują się na naszej wystawie planszowej, pochodzą także właśnie z tej wystawy. Faustyn Piasek jeszcze przed II wojną światową napisał muzykę do dzieła księdza Władysława Skierkowskiego Wesele na Kurpiach, które zostało wystawione w Płockim Teatrze. Działalność muzyczna nie ograniczała się tylko do działań scenicznych, ale Faustyn Piasek pisał przede wszystkim śpiewniki. Wydał ich bardzo dużo i okazało się, że aż nakład tych śpiewników był 150 tysięcy. Mówiło się, że zapiaszczyła nam się Rzeczypospolita. Śpiewniki były powszechne, obejmowały polskie melodie ludowe. Wtedy też dzięki temu zapisano te melodie i one do dzisiaj mogą być wykonywane. W późniejszym czasie, już po II wojnie światowej, Faustyn Piasek jeszcze do tych Kurpiów nawiąże w suicie kurpiowskiej, którą napisze już po zakończeniu II wojny światowej. Nie powiedziałam jeszcze, że Faustyn Piasek przyjaźnił się z znanym płockim malarzem Ićkiewiczem. Jego portret, jedyny portret, został namalowany przez tego malarza i ten portret znajduje się dzisiaj w Szkole Muzycznej w Płocku. Faustyn Piasek bardzo, jego działalność była wszechstronna i to znalazło uznanie władz państwowych. W 1934 roku prezydent Ignacy Mościcki odznaczył Faustyna Piaska Srebrnym Krzyżem Zasługi. W czasie II wojny światowej Piasek i jego rodzina niestety musieli zmagać się z biedą i dramatami tego typu konfliktów wojennych. Zachowało się zdjęcie, którego niestety nie mamy na wystawie, ale znajduje się w pracy Marcina Kamińskiego, który opisał życie i działalność Faustyna Piaska, a to zdjęcie pokazuje Faustyna Piaska, jak pracuje, jak gra na organach w kościele Mariawitów. Podczas II wojny światowej, kiedy Niemcy rozbierali teatr, Faustyn Piasek zabrał jedną z belek z tego teatru i z tej belki wykonał skrzypce, które zachowały się do dzisiaj. On wykonał je w 1941 roku. Te skrzypce były prezentowane na wystawie W szkole muzycznej znajdują się także właśnie w Płockim Towarzystwie Muzycznym. W Płockim Towarzystwie Muzycznym znajdują się także pamiątki, w szkole muzycznej znajdują się pamiątki z jubileuszu 50-lecia pracy Faustyna Piaska. Ten jubileusz odbył się w roku 1948 i zgromadził w Teatrze Płockim rzeszę wielu płocczan, a także znakomitych artystów. Już wcześniej, podczas jubileuszu, jeszcze przed wojną Faustyna Piaska, z tej okazji do Płocka przybyli tak wybitni artyści jak Grażyna Bacewicz czy Witold Lutosławski. Po II wojnie światowej Faustyn Piasek nawiązał bliską współpracę, a także przyjaźń z druhem Wacławem Milke, który w Płocku utworzył harcerski zespół pieśni i tańca Dzieci Płocka. To dla nich Faustyn Piasek napisał suitę kurpiowską, która została wystawiona w Teatrze Płockim w 1948 roku i z tą suitą w 1949 roku do Budapesztu na Festiwal Młodzieży pojechał harcerski zespół Dzieci Płocka i wygrał tam jedną z głównych nagród. Ta przyjaźń Faustyna Piaska z druhem Wacławem Milke przetrwała do śmierci kompozytora. Warto też dodać, że Faustyn Piasek, który zmarł 31 października 1955 roku, został pochowany na płockim cmentarzu, a pamiątki, a także liczne zdjęcia przekazały dzieci Faustyna Piaska do szkoły muzycznej, a także do harcerskiego zespołu Dzieci Płocka, gdzie znajdują się liczne zdjęcia, rękopisy, a także teksty wierszy, bo trzeba dodać, że Faustyn Piasek napisał aż 170 wierszy, które nie zostały opublikowane, znajdują się w rękopisach i ta spuścizna w Faustynie Piasku myślę, że jeszcze pewnie zaczeka do stulecia, aby ukazała się drukiem. Faustyn Piasek z pewnością był wybitnym płockim pedagogiem. Był także znakomitym kompozytorem, muzykiem, a przede wszystkim działaczem społecznym i patriotą. To skromny I bardzo pracowity człowiek, który pochodził z chłopskiej rodziny. Urodził się w Głownie i wyróżnił już się w dzieciństwie tak wielkim talentem, że wysłano go do gimnazjum w Warszawie, a następnie w Warszawie ukończył Instytut Muzyczny i uzyskał tytuł dyrygenta orkiestr wojskowych dętych. Jego wszechstronna działalność dla Płocka zasługuje z pewnością na przypomnienie i dobrze się stało, że o tym wybitnym, chociaż skromnym człowieku znajduje się pamięć na ulicy nazwanej jego imieniu na osiedlu Międzydorze.
Kuratorem wystawy jest pani magister Małgorzata Kwiatkowska. Uniwersytet Trzeciego Wieku Trzecia Młodość Stowarzyszenia Nowoczesna i Innowacyjna Edukacja w Płocku dziękuję za pomoc w realizacji filmu panu Pawłowi Milke i Andrzejowi Sumlińskiemu, prezesowi Płockiego Towarzystwa Muzycznego, za udostępnienie zdjęć.